Cześć, tu Turok. Witajcie w nowym cyklu Dobra Bitwa, w której będę prezentował tylko i wyłącznie swoje powtórki na czołgach, na których grałem. Nie będą to epickie bitwy, tylko takie dobre, solidne, w których chciałem wam pokazać, jak gram poszczególnymi czołgami na poszczególnych mapach, co robię dobrze, co robię źle. Także mam nadzieję, że to będzie coś fajnego. I zaczynamy. Pierwsza bitwa na czołgu VK3001H. Jak widzicie, losowanie dosyć trudne. Jestem na samym dole. Na tej mapce, która no generalnie nie jest zła, aczkolwiek nie ma aż tak wielkich możliwości do wykorzystania tego czołgu, do flankowania, bo najpierw trzeba przedrzeć się przynajmniej przez jedną flankę, trochę zaryzykować, ale to wszystko zobaczycie. Wcześniej, jak pamiętacie, w filmiku, w poradniku o medach mówiłem, że wożę lornetkę. Tam się pojawiały głosy, że ta lornetka jest średnio potrzebna. No ja cały czas uważam, <laughs> że bardzo mi się przydaje. Także pierwsze co robię, to jadę na ten punkt F4, w którym można spotować wrogów, którzy tam przejeżdżają. I właśnie w tym celu bardzo dobrą rzeczą jest lornetka. W tej bitwie nie ma artylerii, także tutaj oczywiście mógłbym zebrać jeszcze więcej za podświetlenie. No ale generalnie tak czy siak można jakiś tam hit zadać. Także jak widzicie, dojeżdżam pierwszy w to miejsce, czekam sobie spokojnie, aż tam się pojawią pierwsze czołgi. Także w tym wypadku lornetka jak najbardziej przydatna.
To your stations.
Jest pierwszy.
Enemy found. The armor's pierced.
Już dostaję darmowego hita. Ja już się świecę, także troszkę tutaj za głęboko w te krzaki wjechałem. Ale już dwa czołgi zaświecone. Tam drużyna też już pomaga, strzela. Pojawia się tam kolejny czołg. Także teraz zniknął, ale już się pojawia. Także też jest możliwe zadanie obrażeń, podświetlenia, drużyna troszkę tam nam strzeli. Tutaj oczywiście to miejsce, jeśli jest arta, no jest ryzykowne. Po zaświeceniu tej arta może władować kulkę, także oczywiście trzeba uważać. Ale jeśli nie ma tej arty, to jak najbardziej dobre miejsce. Znowu można trochę wypunktować tych nieprzyjaciół.
Tam jak widzicie ta druga fałka pojechała pod tą górkę. Grając medami to jest bardzo fajna sprawa, bo tam możemy podświetlić tych wrogów dla naszej drużyny. Ja postanowiłem, jak widzicie, tutaj korzystam z tego XVM-a, patrząc pod kątem, czy gracz no, jest doświadczony, rozsądny, czy raczej nie. Więc jeśli zobaczyłem, że on tutaj jedzie i mogę na niego liczyć, to też wyjechałem razem z nim, żeby tutaj tą stronę oczyścić sobie. Tutaj wyjeżdżam. No oczywiście trochę ryzyka musi być, nie da się przedrzeć przez flankę tak na wprost, nie ryzykując, ale nie jest źle, jest nas dwóch, ich jest dwóch. Tutaj już pierwszy wykończony. Na razie przegrywamy 2-3, ale spokojnie, jest pierwszy frag, 3-3. Jak widzicie, tutaj nieprzyjaciel obstawił tą stronę słabo i dlatego we dwóch mogliśmy się przedrzeć. I teraz to, co w medach jest najfajniejsze, szybko mogę się przemieścić na tyły wroga. Jak widzicie, jest ich tutaj sporo, także idealna sytuacja dla mnie. I po prostu mogę ich punktować od tyłu. Jest ten AT8, który jest ciężki do przebicia od przodu. Natomiast dla mnie jak najbardziej bardzo dobra sytuacja. Teraz jeszcze, jak widzicie, Ferdynand zajechany od tyłu. Tutaj powinienem bardziej przycelować w gąskę, ale stwierdziłem, że w gąskę może wejść za zero, a zależało mi, żeby jednak trochę tych obrażeń zrobić. Tutaj próba w gąskę nieudana. Ale zobaczcie, musieli się rozproszyć, mieli z dwóch stron nieprzyjaciół, także ten med jak najbardziej właśnie sprawdza się do takiej dywersji. Tam znowu widzę kolejną AT8, która od przodu jest ciężka do przebicia, ale zajechana od tyłu już ginie. Także jak widzicie, naprawdę tym medem, jak i każdym medem można kombinować. Teraz tutaj popełniam błąd, bo wystawiłem się na strzał T29 bardzo szczęśliwie, bez żadnych obrażeń. Tutaj jeszcze Tiger we mnie strzela, rozwalił mi działo, także też szczęśliwie w sumie, że bez obrażeń. Także to był z mojej strony na pewno błąd, że dałem się tak wystawić. Ale teraz robię coś takiego, co nazywam pojawiam się i znikam, czyli generalnie znikam z radarów i za chwilę ponownie wyjeżdżam w tym samym miejscu. Wróg już tam odwróci armaty, pomyśli, że ja pojechałem i wracam sobie znowu próbując tutaj kombinować, tym razem oczywiście bardziej trochę uważnie, ale jest kolejny idealny dla mnie cel.
Zlikwidowany, czwarty frag, wygrywamy 11-8. Oczywiście tutaj w takich bitwach no to musi się udać, tak? Musi być drużyna, która zagra w miarę dobrze. Muszą być te możliwości oczywiście. Każda bitwa jest inna. O, teraz tutaj jeszcze ładnie zdjęty ten nieprzyjaciel i zrobiło się 13-8. Ja mam 4 fragi. Oczywiście podokańczałem tych nieprzyjaciół od tyłu, ale taka jest właśnie rola meda, żeby być właśnie w tym miejscu, zajechać, wspomóc tą drużynę.
These guys won't know what hit 'em.
Nikt się nie obrazi, jeśli dobijecie czołg na oparach. Teraz ten Tiger 2.
Keep at it. We haven't dented it yet.
Przymierzyłem, niestety pocisk zniosło w wieżę, także było bez obrażeń. Teraz celuję trochę niżej.
Damn, it's holding strong.
Tym razem pocisk zniosło trochę w gąsienicę, dlatego nie było tej penetracji. Oprócz tego ten Tiger jest oczywiście twardy. I trzecia próba, wreszcie udana, piąty frag.
Target destroyed.
Myślę, że całkiem udana bitwa. Obrażeń może nie jest dużo, bo na razie tylko 1500, ale rolę meda spełniłem jak najbardziej dobrze. Jak widzicie, ten KWS podziękował. Także oczywiście dobijanie takich pojedynczych wrogów, którzy walczą z naszymi, jak najbardziej wskazane. Od tego są medy, żeby takie akcje przeprowadzać. Został jeden już tylko czołg. Powiem szczerze, liczyłem tutaj na specjalistę. Mimo że może na niego nie zasłużyłem, bo jednak dobijałem te czołgi. Oczywiście no, walcząc w oko w oko nie miałbym najmniejszych szans z tymi czołgami ósmego tieru. I jedziemy do bazy. W poszukiwaniu tego T-150. Zaraz będzie wyspotowany. Troszkę mi się marzył ten specjalista <clears throat> na tym czołgu.
Oh, look, there they are.
Jest wykryty. Tutaj przymierzam.
Firestorm and brimstone.
Niestety znowu nie trafiłem.
Will somebody pierce that armor?
Pocisk gdzieś zniosło w wieżę. Też tak do końca nie skupiałem. Teraz też chciałem na spokojnie podjechać, upewnić się, że trafię. Trafiłem, ale ktoś mi zabrał, jak widzicie, odznaka mistrzowska. Także bardzo jestem z tego meczyku zadowolony. Doświadczenie 1322, 5 fragów. Myślę, że bardzo fajny meczyk. I tutaj jeszcze zarobki bardzo duże. I to wszystko. Do następnego. Cześć.